Siema! Ziomeczki, w tym odcinku pokażę wam CS 1.6. Oj, przepraszam. Graliśmy przed chwilą z kolegą, mamy 12 zabójstw, w tym trochę ja zabiłem, ale to no większość trochę chyba ja, ale mój kolega też dużo miał fragów,
Że dopiero co przyszedłem.
co dopiero co przyszedł i może dlatego. I polecam wszystkich, którzy grają. I w tym odcinku macie pisać w komentarzach, kto ma Skype'a z widzów moich, nie to kupiłem, to wtedy dam stronę do CS-a i wtedy będę nową kręcił serię CS z widzami, CS z widzem, nawet może z dwoma. No i właśnie zmiana mapy. Oj! Przepraszam was bardzo. A nie. Nie przepraszam was. Bo myślałam, że nagrywam do góry nogami. A jak nie będę...
Będę gadać! A.
Moja siostra wchodzi na odcinki. To się wytnie, jak będzie 5-minutowy filmik. Ale chcę nagrać 15.
Ja bym tego nie oglądała.
No i dobrze. Bo ty jesteś za mała.
Musiałem mnie
Mała to jest, wiesz co?
O, headshot.
Normalne.
O kurde, zagapiłem się. Ale no, na początek pierwszy frag jest dobrze. I przepraszam, że będę miał taką chrypkę, ale dzisiaj byłem na dworze i chyba coś mnie bierze. Więc piszcie w komentarzach, kto ma Skype'a, albo mnie zaproście, Kuba Pakoca, albo dam po prostu w opisie link na Skype'ie, kto ma i kto ma mikrofon, bo jak nie macie mikrofonu, to nawet nie musicie pisać. Musimy gadać i to będzie na YouTubie. I teraz chcę wam powiedzieć, że będą lepsze filmy, bo kupuję chyba sobie kamerę i będą lepsze filmy, o wiele lepsze filmy. I będę mógł dłuższe filmy nagrywać. Wreszcie.
Maraton 24 godziny.
Ja słaby jestem.
Mam chyba najdłuższy skin ze wszystkich. Boże, skin. Mam najdłuższy nick, hajsy z YouTube'a. Ale jakbyśmy prowadzili jak to serię, to bym zmienił i bym miał Pakocak 95 albo Pakoca Walikloca. Nie no, nie będę miał takiego, ale piszcie naprawdę, bo ja chcę taką serię zrobić. No kurde! Parku. Co? Jaka kosa? Kosa, kosa? Au! Au! Deklu. Przepraszam za to, ale mnie kolega bije. Zostaw mnie! Cię do sądu pozwę. No i piszcie. Piszcie w komentarzach te linki. Ja wam dam, jak się nazywam w opisie. Napiszę tylko w opisie, jak to, jak się nazywam i dajcie. No i wejdźcie na... i piszcie nawet dzisiaj. Czy macie Skype'a, bo to naprawdę mi jest potrzebne. Bo chcę tą serię zrobić i mam nadzieję, że ta seria będzie, ale to od was już zależy, bo pewnie nikt z was... No i super. No i fajnie. Jak to z reklamy, no i fajnie. No ja w to słaby jestem. Czasami naprawdę tak lamię w to. To mam ponad milion godzin przegrane. Cały czas w to nawalam. Co we mnie strzelasz, Deklu? No Damianos. Damianos Cabanos. No kurde! Widzicie, jak ja słaby w to jestem.
Ile musimy już? 5 minut. Tyle mało czasu.
Przywitaj się, kolego. Jaka ciota. <laughs> Przepraszam.
Co ty mi robisz? Ała, bo cię do sądu pozwę.
Kogo? O Jezu, jak ten Sebek ładnie w tej fryzurze wygląda.
Sepka. No i znowu mi ktoś wchodzi na odcinek. Jak nie siostra, to babcia, jak nie babcia, to tata.
No przepraszam, Kubanie, przepraszam.
Jak nie tata, to Maja.
Już wynoszę się z tego pokoju.
Jak nie wiem kto to kto.
Proszę.
Każdy mi wchodzi na odcinek.
Już wychodzę.
Już mi głos wysiada.
Już wychodzę, wnuczku, kruczku mój ukochany. Do widzenia. Bye, bye.
Tego się nie da wyciąć. No da się, ale nie chce mi się. No i piszcie te niki, bo chcę dylu dylu na badylu zrobić. <laughs> Bo chcę zrobić dla was tą serię, żeby było fajnie. Brawo ja. No i jak... I piszcie też pytania do drugiego Q&A. Nie, to nie będzie kto pyta, nie błądzi. To będzie Q&A. Cicho, Deklu! C, I, C, I, C, I. Cicho, bo jesteś miesięczne dziecko. Ja idę do... Cicho, cicho, tu ma być cicho. Cicho ma być. Gdzie on? O nie, jestem na 4. Ja będę na czas grał. Na czas gram. Mogłem iść po słuchawki. Wtedy bym gadał, że na czas gram. Jak bomby nie podłożą. No nie. Jak na przekór.
Już nie ma co iść, bo mnie zaraz walą.
Nawet defuza nie masz.
Przepraszam was za to. Fajnie, bo 10 minut. No nie mogę. I piszcie, to ja wam dam tą stronę do CS-a. Będzie fajnie, będziecie grali ze mną. Będę z wami grał, jak ja się cieszę. Jak ktoś ma Skype. Bo wtedy możemy się po... No! Była walka na małe pistolety i 5 minut i kończę. Boże, jak ja się wkurzam. Nienawidzę was. Lubicie mnie? A jak już będę miał tą nową kamerę, to nagram dla was live'a, który będzie trwał godzinę i 30 minut. Jak mi się będzie chciało grać, a jak nie, to pół godziny. Albo godzinę, bo live'y po tyle trwają. I wtedy bym nagrał... O! I chcę was poinformować o jeszcze jednej, że będzie nowa seria już lepsza, bo będę może miał CSGO. Jak mi z tej kamery coś zostanie, to wtedy będę miał CSGO. Bo kupię kamerę taką do 30 zł. Żebym miał chociaż kamerę, żebym nagrywał i wtedy przerobię sobie, wezmę trochę na euro przerobię pieniążków i wtedy będę miał... No ja w to grać nie umiem, jak ja... O, zamykam, ale jak ja w to lamię. Ja słaby w to jestem. Babciu, jaki ja słaby w to jestem. I dawajcie subskrypcje, lajki. I nie wiem co. Ale co tu można robić?
K, A, M, P, I, S, P, A, L, N. Kampispalen. O, tu się nie dało robić. A u mnie na kompie, bo ja jestem u babci, to da się pisać ły, on. Ja bym wam dał stronę do tego, bo Kapimolo nie chce ze mną nagrywać i mi smutno. Bo na Skype'ie nie odbiera, jak jest dostępny i nie odpisuje i nawet w komentarzach nie odpisuje. Gdzie on jest? Jest. No to ja się pokampię.
Idź tam, bo tam.
Będziesz widział. Będziesz nie tu pakę będziesz widział. Ała. Au. Ała, no weź! Bo to boli! Się na grze nie mogę skupić. Au! Ej, bo ja za minutę kończę. Nie, to ja już kończę. No to ostatnia akcja. Bo cię napluję. Dobra. Więc już możesz usiąść. <laughs>
Kiedy to się stało?
Więc to by było na tyle. Cześć, na pa!
Świetnie upilnowali dziecka. Dobra.